The fuck, I'm just getting a headshot inside. Inside, look at this.
Bro, go B, bro, go.
Right.
Sowe tak jak Raffaello. Młody chłopak hajsy z dragu wjeżdża Panamero. Dupy na sam widok mokną, mówią pana niego.
Ja robię burdel na mieście, mówią na mnie niezła małpa. Szmata za szmatą i nie zmieniam prześcieradła. Flacha za flaszką, no i wlewam jej do gardła. Przychodzi w obcasach, a ja kurwa chodzę w trampkach.
Dwieście na godzinę, aleje jerozolimskie.
Na tylnych siedzeniach Siwasa i twoją dziwkę.
Poprawiła pasa, chce drugiego, dam jej zniżkę.
Nie ma jak zapłacić, ona przecież ma to w piździe.
Rundki w A M G, mordeczko moje cardio. Grudę traktuję kartą, traktuję kartą. W moim świecie mordo nie ma A M G, mordeczko moje cardio. Grudę traktuję kartą, traktuję kartą. W moim świecie mordo nie ma nic za darmo. Liczy się banknot, liczy się banknot. Rundki w A M G, mordeczko moje cardio. Grudę.